Już zaraz po, po ten... Yy, no... Na Mumble, czy gdzie oni tam gadają, zaraz powie, że, żeby jednostki T H P W były. I za pięć sekund pewnie motorki. Kurwa, debil jakiś mnie leje. Jakiś odwalacz z gangu jebany. Co on robi? Kurwa, debilu ty. Co za pojeb. Kurwa, jeszcze... No już zaczęli mnie gonić, a idiota z gangu zaczął mnie bić. Zarobiliście, pół życia mi zabrał. Weź teraz ucieknij. Jeszcze na policję debile zadzwonili. Kurde no. Nie wiem, gdzie mam teraz uciec przez to bez życia, to jest tragedia. Kurwa no, żal. A, kurwa. Jestem teraz obok kościoła. Jedna, jedna radiola mnie goni i... I jeden motor. Przez debila jakiegoś. Kurde no. Idę z pociągiem, spróbuję znowu coś odjebać. A nie mogę go dogonić. O, tutaj chyba, a nie, myślę, że to... O, znowu się pojawiło. O, zajebał w radiole. Oszustwo jak chuj.
Pojebane. Ja pierdzielę, nie wiem, co mam zrobić. To i tak oszustwo będzie. Koleś zaczął mnie bić bez powodu, tako. O, ale mógłbym tam wjechać pięknie. Włączam światło. Po co on ze mną jedzie? Uciekłem. sześć zero. Ty, jak ja go zgubiłem? <laughs> Jaki bezsens. sześć do jaja. Buduję! Ole fuks. Ja jebie. Co jest, ziom? Nie wiem, czy on mi chce mi pomóc znowu? Uciekłem, sześć do jajca. Jeszcze z oszustwo, bo mnie tam ga- gangster bił jak pojebany. Dzwona zajebał. Dobrze, już znowu mi się z tym pociągiem udało. Już chyba trzeci raz, a ogólnie szósty raz ich rozjebałem. Dobrze, mam chyba Donuta. Dobra. Jest H P w razie co. A motura ile straciłem? E, tylko siedemnaście. Gitara. Jadę stąd, bo tamten doniesie na mnie i
And your telephone been ringing while you're dancing in the rain. Wild boys wonder where is glory, where is all you angels? Now the figureheads of